Often I'm upset that I cannot fall in love, but I guess this avoids the stress of falling out of it.
Odcinku Q and A. Więc zaczynajmy ten odcinek. Pierwsze pytanie od Cherry Chan to: ile masz lat? Mam, mam czternaście lat i niedługo będę miała piętnaście i czternaście. Się pokażę ludziom tyle lat. Drugie pytanie to: moim największym marzeniem jest żyć zwierzątko, no i to trzy pytania. Trzecie pytanie chciałam mieć. Mm, nie wiem, ale może dwadzieścia, trzydzieści. Chciałabym osiągnąć sto subskrypcji, trzydzieści subskrypcji, żeby było na ten kanał wybiło. Chyba będą. I niedługo, niedługo mam dla was jeszcze jedną wiadomość. Niedługo się pojawi Back to School. No i, i chcę powiedzieć, że dziękuję Cherry Chan, to ma, macie nazwę, żebyście wpadali do jej kanału w opisie tam na dole. I zapraszam na mojego Instagrama. Buziaki, elo, siemano.